Dzień dobry, dzień dobry, widzowie, gramy w...
Murder Mystery, kochani.
No, ale pogówno zakładałem sobie blokady na Robloxa.
No i widzowie, właśnie we dwóch gramy. Ja jestem Bartka przyjacielem. O!
A ja sam nie wiem, kim jestem.
Też. A nie, ja jestem nieśmiałkiem.
A ja nie wiem.
Widzowie, ja jestem nieśmiałym. O kurde, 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 morder, morder, morder.
A ja sam nie wiem, kim...
Morder na polu, morder na polu.
A ja sam nie wiem, kim jestem.
Wyminąłem mordera, kochani.
No.
I poszłam do studni. Ale właśnie sobie zmienię skina na takiego...
A kto, Karol, nagrywa? Ja czy ty?
Aha, dobra, to idę do domu, bo ja też się mogę odczytać chyba. Rumi. Ty, bo jakaś Rumi właśnie poszła po pistolet.
Widzowie, sobie
O kurde.
Dobra, Karol. Strzela w ciebie?
No chciała właśnie. O kurde, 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 morder, morder.
No.
Nara!
Ja pierdziule.
Zapauzuj.
No, widzowie, pokażę wam.
To jestem ja, Bartka przyjaciel. Stój, to jestem ja, przed nim.
No i pokażę wam takiego jednego cheata. Jak będziecie umieli na shiftlocku, to robicie tak.
Ej, o, no.
No i możecie wejść.
I na przykład możecie tutaj wskoczyć na tą palmę.
No i możecie wskoczyć na drugie piętro, jak ktoś umie.
A jak może mnie znacie, to polecam obserwować mój kanał oraz Bartka kanał.
No i proszę, zostawcie subika, bo mam tylko 3 subskrybentów chyba. Co się stało? Niewinny, niewinny.
Zdrajca. Ja jestem, kochani, zdrajcą.
A ja niewinny! Zawsze musi mi coś w tyłek trzasnąć.
Dobra, ja na razie zakładam pelerynkę niewidkę.
No ja sam nie wiem, co zakładam. Chyba dupę z... Kto zostawił bombę?
O, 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 o.
Kto bombę zostawił?
Bartek, tylko żebym ciebie nie zabił.
Dobra, chowaj przy mnie nóż.
Czekaj.
Siema,
Dobra, mam schowany, mam schowany.
No.
Czekaj, nie chodź za mną.
Czyj to duszek? Czyj to duszek?
Czekaj, naciągłem nóż, możesz przy mnie teraz chodzić. Nie, nie chodź, nie chodź! Dobra, widzowie.
No i Karol, proszę nie krzycz. No bo będę miał... Nie będę miał nawet jednego subskrybenta. Czemu tu pisze tylko E, G, X, Z, was, here?
Taki policjant tu siedzi, no i pisze T H E X Z was here.
Czyli złapię was i nigdzie mi nie uciekniecie.
Jak widzowie, jak ktoś z widzów wie, o co z tym chodzi, to piszcie w komentarzach.
Ja znam i wiem.
Ale widzowie, wypiszcie w komentarzach. Karol też może jak chce. No.
Ty frajerka, ten podnieś.
Czemu oni chcą tego pacjenta zawieźć do szpitala, jak murder tu gania?
Ej, a gdzie jest ten?
Kto?
Nie, a ty jeszcze żyjesz, dobra.
Zabijesz szeryfa, Karol?
No, czekaj, naciągłem nóż. Jak chcesz, to cię zaprowadzę do pistoletu. Musimy robić teraz Fame MMA. Chodź, widać mój nóż.
Ale bez niewidki, dobra?
Tutaj jest, tutaj lewituje.
Ale bez niewidki robimy. Ti, ti, ti.
Kochani, uciekłem. Ale można też z niewidką, ale nie zakładam na razie. No wyjdź.
Dupa, dupa. Dupa, mam trupa. Co bym w ciebie strzelił? Nawet szansy mi, Karol, nie dałeś. Karolciu, ojcu. Czemu po mnie no? Czemu po mnie została jakaś kostka Rubika?
No bo ja mam taką specjalność. Ej, czekaj, ja muszę do toalety.
No widzę.
Dwójeczkę pocisło, kochani. Dwójeczkę.
No.
Albo kot czerwony, kot czerwony.
Kota czerwonego Karolowi pocisło.
O kurde, ale mnie brzuch napierdziela.
Karol, możesz nie przeklinać na mojej film?
Nie przeklinałem, powiedziałem napierdziela.
No ale to tak bardziej przekleństwo, ale ja tu robię family. Family content. Ja tu skacz... Karol, zgadnij, gdzie ja skoczyłem. Do windy! W windzie jestem!
O.
Szeryf!
Nieśmiałek, kochani, jestem.
Szeryf!
Oliwka Brazyliwka. O, i nie polecam obserwować kanału mojego brata na TikToku. Obraża na cały świat. On lubi tylko Ukrainę. Morder zasrany. Ja go nienawidzę. Wiesz, kto jest morderem?
To.
Ktoś bez głowy i chodzi tak, patrz. I chodzi tak. Tak.
Jest bez jednej nogi. Zestrzelić ci go? Daj, to strzelę.
Nie, nie, ja go zaszczelę, ja go zaszczelę. Gdzie?
Nie, to nie ten! To jest ten, ten! Patrz, to jest ten!
Nie wiedziałem, upsi. To ty.
Nie wiem.
Upsi.
Ja zapauzuję i do kota czerwonego.
No widzowie, idę sobie wejść tam, gdzie można wejść do windy. Wystarczy wejść tak. No teraz mi się. O tak, tak, tak widzowie. Na shift loczku. No i tutaj jest winda, widzowie.
Pokaż to.
No.
Aha.
A ktoś tu jeszcze chce mnie przytulić. Jak
To uciekaj, bo to jest frajerka, tempa dzida, tempa rura.
no jakaś anime chciała mnie przy.
Nieśmiałek.
Niewinny.
No ile jesteśmy?
No sam nie wiem, gdzie jesteśmy.
Ale znam tą mapę, to jest moja ulubiona mapa, kochani.
No sam nie wiem, jaka to mapa. Ale gramy w Murder Mystery tylko podróbę, gdzie można mieć skiny. No bo oryginały ja nie lubię.
Ale akurat to jest mój prawdziwy skin.
Jaki? No.
Ten, co ja mam. O kurde! Charlie, Charlie, Charlie! Ktoś ma nick Charlie i mnie trupie. Ja się na razie, kochani, zdrzemnę.
No niech zgadnę, zabiło cię. A co, poszłeś tam, gdzie ja byłem? Charlie'ego przynieśli! Aż dupę wypiłem.
Ej!
Charlie?
Ej, robimy to z Charlie? Nagrywamy to na YouTube'a?
Widzowie, następny odcinek może będzie na temat czegoś, co ja wybiorę, na przykład 99.
Ale proszę, zrobimy potem z Charlie, Bartek? Musimy z tego, wiesz.